Chodź. Chodź, lisie. Lisie białe, lisie mój. Chodź. Jak tam na śniegu? Hmm? Jak tam, kocie, na śniegu? Hmm? <laughs> No pięknie. Super. Hmm? Chodź, idziemy do owieczek? Chodź, pójdziemy do owieczek. Hmm, Guciu? Nie? Na drugie drzewo idziesz? Chodź, Gucio. Jak tam zimowe owieczki?
Pięknie się ma.
<laughs>
Jak już inne ubranie, to się boję.
No. Chodźcie, owieczki, jak tam, co tam? Hmm? Zima? A siano mają?
A nie. Mają.
Mają jeszcze sianko, mają. No mumu, chodźcie tu ładnie. Hmm? Co tam owce? Nie chcą przyjść owce. A Gucio też sobie poszedł. Mumu, co tam? Hmm? Co tam u was? No B. B, B. O, Gucio leci. Chodź, Guciu. Chodź do owieczek, chodź. B, B. Co tam u was? Hmm? Co tam u was? Trawę wam śnieg zasypał. Tak? Cześć, Deluśka. Cześć. No cześć. Chodź, Guciu. Chodź, Gucio. Chodź. Chodź tu ładnie, nie bój się, chodź. <laughs> No chodź. No miau, chodź. Chodź, lisie. Chodź, lisie, chodź. No. Nie bój się. Nie bój się, chodź. Nie, chodź. Nie bój się, nic się nie bój. Nic się nie bój.
Co tam, owca? No mu. A co tam, Jagódka? Idziesz mi tropić, Gucia? O? Tak, Jagódka już do Gucia idzie wąchać. <laughs> Nie bój się, Guciu. No niestety Gucio się boi owieczek, nie to co Rufus. Nie bój się, owca. Co tam? Hmm? Zima. Co tam, Loczek? Cześć. Cześć, Loczek. Co tam, koboranie? Hmm? Idziesz do mnie? Nie? Nie idzie baran? <laughs> Idzie baran. Dzień dobry, panie Loczku. <laughs> Jaki ty ciepły jesteś. Nagrzany baran, tak? No, nagrzany taki baran. Super. <laughs> Pięknie. Pięknie, rogi masz ciepłe. Hmm? <laughs> No. Pewnie, że tak, baranie. No. No dobra, to na razie idę.